Witam, z tej strony Grzegorz, e, stacja bazowa Starogard Gdański, Q T H Starogard Gdański, Zulu Tango trzynaście czterdzieści sześć. Proszę, mikrofon do Ciebie, kolego.
sto sześćdziesiąt jeden Zulu Tango trzynaście czterdzieści sześć. Witam Cię serdecznie, Piotrek Chojnice lub Piotrek Gandia. jedenaście lat mieszkam w trzydziestym dywizjonie, czternaście na trzydzieści Oskar Sierra zero sześćdziesiąt jeden, Piotr Mobil w tej chwili. Także pięknie, pięknie Grzegorz, piątka dziewiątka.
E, Kolego, mógłbyś po-, jeszcze raz podać, bo była nakładka, skąd nadajesz, e, i teraz od razu raport dla Ciebie tutaj Santiago, e, siedem osiem, Radio pięć, proszę, mikrofon do Ciebie.
Już powtarzam, czternasty dywizjon Oskar Sierra zero sześćdziesiąt jeden, stacja mobilna, trzydzieści, czterdzieści kilometrów na południe od Orleansu, kierunek Bordeaux. Teraz jest moje Q T H, przemieszczam się, jestem w ruchu. E, dla ścisłości, pochodzę z Chojnic, wychowałem się pod Chojnicami. E, od jedenastu lat mieszkam w trzydziestym dywizjonie, prowincja Walencja.
O, to niedaleko, tutaj siedemdziesiąt, jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów, tak, do Chojnic mam, e, ze Starogardu. Także Ci znane miejscowość, proszę.
Jasne, no wiesz, ja mam rodzinę w Starogardzie, no się długo nie utrzymywałem kontaktu, ale mam w Starogardzie rodzinę, mam w Miradowie rodzinę, także wiesz.
O, to bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie przerywam, bo tutaj widzę, że się do Ciebie dobijają, także siedemdziesiąt trzy dla Ciebie. Pozdrowienia dla Twojego Q T H. E, miłego weekendu Ci życzę, także proszę, mikrofon dla, do Ciebie.
Dziękuję Grzegorz, serdecznie Cię pozdrawiam. E, do usłyszenia siedemdziesiąt trzy, pozdrawia czternaście Oskar Sierra zero sześćdziesiąt jeden Mobil Francja. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy Q R T.